Cześć, z tej strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim poradniku do Tibii, w którym powiem wam, jak kupić, sprzedać bądź oddać domek. Zdecydowałem się nagrać ten odcinek, ponieważ sam doskonale pamiętam czasy, jak byłem nobkiem i chciałem sobie kupić chatkę, a to, co mnie od tego odciągnęło, to myśl, że mam za mało hajsu, no i to, że nie wiedziałem po prostu, jak się kupuje domki. Po jakimś czasie gry dopiero zrozumiałem, że tak naprawdę na domek już można sobie pozwolić na naprawdę niskim poziomie. Jedyne, czego potrzebujemy, to konto premium i tyle pieniążków, żeby opłacić czynsz, czyli w przypadku mniejszych chatek, takich dwadzieścia czterdzieści pól, będzie to około tam trzech tysięcy za trzydzieści dni. A więc nawet ekspiąc na latach nad hajs, będziemy w stanie go opłacić. Dobra, zaczynamy na tibi kropka com. Trzeba się zalogować, ja tu już zalogowany jestem. Wybieramy zakładkę Community, Houses, wybieramy nasz świat, w moim przypadku to będzie Candia. Status tutaj, czy domek jest zajęty, czy nie, no to wybieramy Auctioned, żeby nam pokazywało tylko te, które można zlicytować. Tutaj polecam by size, czyli że na dole będziemy mieli największe domki, a na górze najmniejsze. Oczywiście Houses and Flats, bo Guild House nas tutaj nie interesuje. Miasto, radzę wam przejrzeć wszystkie, na którym będzie domek, który wam się najbardziej spodoba. Ja tutaj może na początek wybiorę Ankrahu. Dobra, zjeżdżamy od razu niżej, bo siedem pól nas nie interesuje. A jak widać, największy pięćdziesiąt sześć, czynsz właśnie trzy tysiące, nawet nie zlicytowany. Dobra, żeby zlicytować taki domek, wystarczy kliknąć tutaj View. No może tak na sam początek nie radziłbym wam tego największego, chyba że różnica pomiędzy tym pierwszym jest niewielka, żeby po prostu nie zwracać na siebie uwagi. A to weźmiemy ten trzydzieści dziewięć pól. Ym, tutaj mamy opis, pokazany gdzie on jest, mniej więcej na mapie, mamy mała wersja mapy, więc można trochę nie ogarnąć. Jeśli byście chcieli zobaczyć ten domek i nie wiecie, jak go znaleźć lub po prostu nie chce się wam iść tam, możecie wpisać na Google nazwę tego domku, prawdopodobnie na jakiejś stronie jak angielska tibia, angielska Tibia Wikia. Będziecie mieli po prostu zdjęcia tego domku. Ale to nie w przypadku wszystkich, od razu uprzedzam. Dobra, tutaj mamy opcję Bid. Klikamy. No i tutaj wpisujemy nasz limit, może to być nawet pięć G P. Wybieramy postać, na którą ma być domek. Moja główna, Saros Adexus. I oczywiście tutaj opłata jest w wysokości tyle, ile zapłacimy do, w tej licytacji. To nie musi być pięć, nam nie podbiją do tego do góry. I pierwsza ta właśnie opłata, czyli tu w tym przypadku tysiąc siedemset sześćdziesiąt sześć golda. Po prostu tyle musimy mieć w banku, żeby nam to e, opłacono. Dobra. Co ciekawe, w systemie licytacji tak fajnie jest zrobione. Tutaj cofnę. Jeszcze raz.
że nie pokazuje, ile daliśmy pieniążków. Dla przykładu tutaj gość uznajmy dał jeden C C. I tu jest na początek napisane zero golda, o tutaj jest napisane zero golda, lepszy przykład. Choć tak naprawdę gość wpisał uznajmy jeden C C. Dopiero jak wpiszemy na przykład, że chcemy go przelicytować i dać na przykład tysiąc, to tutaj nam się wyświetli, że licytacja to jest tysiąc jeden, bo ten gość dał jeden C C, a więc jego wartość jest wyższa. I zapłacimy tylko tyle, ile tu jest wpisane, czyli nawet jak wpiszemy, nie wiem, sto C C, jeśli nikt nie dobije nam do tych stu C C, to tyle nie zapłacimy. Ehm, powiem wam, że moim zdaniem, ja już kupowałem trochę tych domków, te mniejsze, nawet czasem te większe, tylko że muszą być bardziej na odludziu, można kupić naprawdę za zero, po prostu za zero. Będziecie musieli płacić tylko ten czynsz i tyle, no. Jeśli będziecie mieli pecha, niestety, wykładając na pięć G P raz was przelicytują, stracicie tydzień, będziecie musieli od nowa zacząć licytację na inny domek. Patrzcie też, czy nie ma na przykład na Thais i tutaj jest e, Fibula. Żeby to nie było, to nie jest właśnie Thais, tylko Fibula. Trzeba zwracać uwagę na takie e, rzeczy. Dobra, co do tego, jak oddać domek. Musimy wybrać domek, który do nas należy, czyli tutaj będzie już rented, jak już mamy domek. Wybieramy go. No i tutaj będziemy mieli opcję Move Out. Jak widać, nawet ja ją mam, chociaż to nie mój domek. E, klikamy ją, ja no nie mogę tutaj kliknąć, bo nie jestem e, właścicielem tego domku. I tam mamy, możemy wpisać nick osoby, której chcemy oddać, możemy wpisać za ile pieniążków, możemy wpisać za zero, jeśli chcemy oddać za darmo, lub nikogo nie wpisywać, wtedy po prostu stracimy domek, się go pozbędziemy. E, osoba, która będzie chciała od nas ten domek, będzie musiała znaleźć ten dom na T B kropka com, też się zalogować, wtedy będzie miała prawdopodobnie opcję, żeby zaakceptować tam za określoną liczbę hajsu lub za darmo. No to tyle. A więc, jak widać, zakup domku jest naprawdę banalny, można go kupić praktycznie za zero. E, limit pool, myślę, że spokojnie taki do czterdziestu, a jak przyfarcicie nawet większe. Kto szuka, ten znajdzie, wiadomo. Em, Cóż, na ten odcinek to tyle. Przypominam o naszym układzie. Jeśli chcecie, żeby poradniki z Tibii leciały dalej, to pierwszy próg to będzie dziewięćdziesiąt łapeczek. Jeśli się uzbiera, to ja na szybko postaram się wam zrobić następny. Prawdopodobnie będzie coś o regeneracji, softach i tak dalej. Później coś o armorze i defie, procentowej tej redukcji obrażeń, będę różne tam testy robił, to się zobaczy jeszcze. E, Jak oczywiście dobijecie, a jak nie, to lecimy z następną serią. Przypominam, że komentarze też sobie bardzo cenię, to naprawdę motywuje do pracy. Dobra, i to chyba na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, że odcinek się przydał. Trzymajcie się, cześć.